Siema, siema, MotoRozwad. Z Kacperkiem właśnie robimy tutaj silnik. W sumie to on robi, ja nagrywam. Zawodnika mamy tutaj, motocykl KTM. No taka endurowa wersja z lampami.
XC 400, nie, 350.
Tak, EXC 350 dokładnie to jest, no. Silniczek mamy na takim stojaczku. Generalnie tak, uszczelki z Proxa zamówiliśmy, topendowe na górę. Dosyć fajnie to wygląda, bym powiedział, że tak jak oryginalna uszczelka. On jeszcze nie był rozbierany nigdy, ten motocykl. My go pierwszy raz rozbieramy. Nie mamy jeszcze zrobionych płaszczyzn, ale to zrobi Kacper za chwilę. Tak to wygląda na razie. Będą pomierzone też luzy zaworowe, sprawdzone zawory, czy one są w jakim...
Wymienione uszczelniacze zaworowe.
Tak, uszczelniacze zaworowe też wymienimy. Zobaczymy, w jakim stanie to jest. No i generalnie jeżeli chodzi o tłok, no to tłok w takim czepku jak na basen. Jest założony, tak, zamówiliśmy Vertexa.
To jest takie zabezpieczenie, nie?
Tu mamy taki pomiar, Mateusz zrobił pomiar. No i generalnie z pomiaru wynika, że trzeba założyć znowu selekcję A, czyli bardzo dobrze. Ile motogodzin ma to motocykl? Kojarzysz?
104?
104 motogodziny od nowości.
104 czy 102?
Tak, na tłoku selekcja A, no i teraz wiadomo, że to od wielu czynników zależy, co ile ktoś wymieniał olej, jak często wymieniał ten olej, jaki ten olej lał.
Nie pamiętam już dokładnie.
No ale my generalnie klient zdecydował się na Vertexa, my też polecamy do KTM-ów Husqvarna Vertexy. No dlatego, że Vertex produkuje dla KTM-a na OM tłoki. Nawet ten sworzeń jest, identycznie wygląda, też jest taki z takiego bardzo dobrego materiału jak ten oryginalny zrobiony.
W zasadzie to klient polega na nas, nie?
No w sumie tak, klient polega na nas, my tak mu doradziliśmy.
Także my też zdecydowaliśmy wsadzić po prostu Vertexa, no bo jak KTM w końcu kupuje jednak od Vertexa te tłoki, no to raczej no ma to ręce i nogi.
Chociaż tak naprawdę akurat w przypadku tego tłoka niewiele w ogóle drożej wychodzi totalnie oryginalny tłok, czyli tak jakby kupić OM-owy tłok, nie? Więc to też w sumie można by to tak zamontować ten tłok i byłoby spoko. Trochę dołożyć, nie? Ale to w sumie ciekawe, czy takiej samej jakości jest ten tłok.
Nie, jakie montują w oryginale, tak?
No, niby Vertex produkuje, ale wiesz jak to jest. Tak jak z jedzeniem dla Biedronki.
No tak. <laughs> No tak, no idealny przykład.
<laughs> W sumie, nie? No, bo dla Biedronki niby produkują firmy Delicje i tak dalej, a jak porównasz Delicje z Biedronki, a Delicje ze sklepu takiego zwykłego, no to trochę to Delicja nawet napisu nie mają, ostatnio zauważyłem.
To nie to samo.
Że Delicja z Biedronki nie ma tego wytłoczonego napisu Delicja, a ta Delicja ze sklepu już ma, nie?
Ja nie patrzyłem. Aha, zauważyłeś to akurat.
Taka jest bardziej prestiżowa, nie? Dobra, lecimy dalej. Kacper tutaj będzie dalej działał z tym silniczkiem. W ogóle, żeby ten silnik zrobić górę, no to trzeba niestety
Czy no generalnie nie trzeba, nie można by wykręcić szpilki, ale ja wolę tych szpilek nie wykręcać.
wyjąć silnik. No w sumie tak, można by szpilek.
Wolę sobie wyjąć ten silnik, już zrobić sobie go na spokojnie, na stole.
Gorzej jakby się nie chciało, nie dałyby się wykręcić, coś by były problemy jakieś, nie?
Tak, albo byłby, no na przykład tu jest troszeczkę taka, widzisz, przerdzewiała.
Przyrdzewiała, nie? Ta szpileczka, no.
Tak, albo wykręcą się wszystkie trzy, a jedna zostanie <laughs> i tak jesteś w
No tak jest bardziej, można powiedzieć,
punkcie wyjścia do wyjęcia silnika.
no fajnie się, na pewno fajnie się tak robi, nie?
Także no, zabieramy się do roboty. No nie, no tak.
No dobrze, no to Kacper działa, ja tam działam coś na sklepie i zaraz będziemy dogrywać kolejne odcinki tego odcinku. <laughs> Wracamy po chwili, jesteśmy właśnie na etapie takim jak widać. Mamy cylinderek wsadzony, wsunięty, uszczeleczka założona, tłoczek też już siedzi. Strzałeczką do wydechu. <laughs> Chociaż akurat w przypadku tych tłoków co? Zmieniłoby się coś? A dobra, nieważne.
Coś na pewno.
A nie, bo zawory są inne wielkości.
<laughs>
No i co, głowiczka też jest rozebrana, tak jak widzicie. Luz zaworowy Kacper reguluje. Klucz dynamometryczny w ruchu. No i co, i tak to wygląda, no. Zabawa trwa.
Brakuje nam jednej płytki.
Nie ma płytki, nie? No właśnie jest ten.
Kurde, ostatniej. Ostatnia płytka jak zwykle jej brakuje. Za każdym razem tak jest.
Właśnie jest ząg z płytką. Także chyba silniczek nie będzie dzisiaj złożony, bo nie ma odpowiedniego wymiaru płytki. Pudełko jest całe, ale nie ma płytki tej, co trzeba. Dobra, lecimy dalej. Dalsza część filmu później. Płaszczyzna. Jesteśmy właśnie na samochodzie. KTM już jedzie do właściciela. Tu mamy jakieś stare części, które dajemy właścicielowi. No niestety nie udało mi się nagrać składania tego motocykla. Także no cóż, no niestety tak czasami jest, że nie zdążyłem po prostu tego nagrać. Płytki tam przyszły, nie było mnie, bo miałem do załatwienia różne sprawy. Tarcza błotna z przodu, z przodu mówię, z tyłu tarcza błotna, z przodu nie. No nic, no motocykl jedzie do nowego, do swojego właściciela. No i tyle, no nic więcej nie nakręcimy niestety z tego silnika. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, subskrybujcie nasz kanał, oglądajcie, silniczek tak się prezentuje. Bardzo ładny, wymyte wszystko, doregulowane. No nic, siemanko, pozdrawiam.